Widzicie ten wieżowiec? Właśnie tam wszystko się zaczęło. To znaczy, no, będąc precyzyjnym, zaczęło się w szpitalu w Zawierciu, gdzie się urodziłem, ale przede mną jest wieżowiec, w którym spędziłem moje pierwsze osiemnaście lat życia. I dzisiaj jesteśmy w Zawierciu i chciałbym zabrać was w taką małą, sentymentalną podróż. To jest film, który chodził mi po głowie już od dawna. Tak się składa, że ja swoją karierę na YouTubie zacząłem w liceum, mając szesnaście lat, prawie siedemnaście. Takie najważniejsze wydarzenia, skończenie szkoły, pójście na studia, pierwsza praca, niedawno ślub. To wszystko działo się razem z moim kanałem na YouTubie. Ale jest jeszcze ten etap życia, powiedzmy to dzieciństwo przed osiemnastką, zanim kanału nie miałem i chciałbym dzisiaj wam pokazać, będąc w Zawierciu, skorzystać z okazji, pokazać wam, jak żyłem, co robiłem, gdzie chodziłem, gdzie piłem piwo, gdzie chodziłem na wagary. To wszystko w dzisiejszym filmie. Naprawdę, żeby was nie skłamać, większość życia spędziłem tutaj. Za mną jest wieżowiec, w którym mieszkałem, na siódmym piętrze dokładnie mieszkałem. Wszystko tak się trafiło, że w zasadzie naprawdę większość mojego dzieciństwa spędziłem tutaj na osiedlu. Takie typowe blokowisko, jak widzicie. Parę wieżowcy, kilka bloków, znaczy wieżowcy. Wiem, że ludzie z dużych miast się oburzą, że dla nas w Zawierciu to jest wieżowiec, tak?
Jedenaście pięter to nie wieżowiec.
Okej, ustalmy to sobie raz, a porządnie. Słuchajcie, stoję przy trzepaku. Jego w ogóle przenieśli, to trzepaka tu nie było, on był tutaj, gdzie są śmietniki. Ale tutaj, no, dużo czasu się spędziło, nie oszukujmy się. Dzieciaki z lat dziewięćdziesiątych czy początku dwutysięcznych spędzało się czas na trzepaku, ale tu się dużo zmieniło. No, na przykład tu, przed ścianą tego bloku nie było parkingu, było więcej miejsca, więc my tutaj kopaliśmy piłką o ten wieżowiec. No i co wam mogę pokazać? Będę tak z wami chodził po tym Zawierciu i wam pokazywał, bo to też dla mnie fajne wspomnienia. Pokażę wam na przykład, gdzie grałem w piłkę. Moi drodzy, ale zanim przejdziemy do dalszej części filmu, mam dla was specjalną informację. W opisie tego filmu pojawił się specjalny link, w który teraz powinniście kliknąć, ponieważ mam dla was unboxing tego pudełka od SteelSeries. Jak widzicie, mam tutaj masę sprzętu gamingowego, ale dwie pozycje są z niego naprawdę mega ważne, a są to klawiatura Apex dziewięć Mini. Nowa, miniaturowa klawiatura, jak widzicie, jest w pełni podświetlana, ale, ale to, że jest miniaturowa, to nie jest jej jedyna zaleta. Ma ona najszybsze switche na rynku, a dodatkowo do każdego z klawiszy możemy przypisać po dwie funkcje. Wciskając ten przycisk, automatycznie klawisze na tej klawiaturze nabierają całkiem nowego sensu. No i dodatkowo klikanie na tej klawiaturze to czysta przyjemność.
Radek, ile razy ci mówiłam, że masz zamykać drzwi, kiedy walisz w tą klawiaturę? A poza tym wiesz o tym, że miałeś posprzątać w salonie, bo dzisiaj znajomi przyjeżdżają.
Arctis Nova. Super lekkie, super wygodne.
I co?
Dzięki aplikacji Sonar ustawicie dźwięk dostosowany do waszych potrzeb.
Zaraz będziesz mnie żałował, tak? Ja do łazienki albo coś.
Są też bezprzewodowe, więc o każdej porze dnia i w każdym miejscu możecie w stu procentach cieszyć się niezachwianym spokojem.
Co ty robisz Mam ci rozłączyć tą klawiaturę? Ja nie żartuję. Radek, znowu grasz. Znowu włączyłeś tą konsolę. Ile razy mam ci powtarzać, żebyś tego tak nie grał?
Możemy w końcu gdzieś wyjść? Psa trzeba wyprowadzić.
Mam dla Was pewnego deala. Jeśli, korzystając z linku w opisie, zrobicie sobie zakupy na SteelSeries i dacie mi o tym znać na moim Instagramie w wiadomości prywatnej, to spośród wszystkich osób wybiorę kogoś, kto gratis ode mnie otrzymuje nowiutką myszkę. Także dajcie znać, czemu akurat do Was powinna taka myszka trafić. No i co? Udanych zakupów. Proszę, a propos historii, właśnie spotkałem nauczycielkę ze szkoły, porozmawialiśmy. To jest super, uwielbiam małe miejscowości. Jako kiedyś nie doceniałem mieszkania w małej miejscowości, w takim Zawierciu, a teraz szczerze, gdybym miał możliwość, chciałbym naprawdę w przyszłości tu wrócić, po prostu. No i zobaczcie, to jest ten kawał zieleni. Na tym placu graliśmy w piłkę. Te dwa drzewa były dużo mniejsze. Kiedyś to były małe drzewka i rzeczywiście kopanie w nie piłką mogło być ryzykowne. No z tej strony nie było bramki, więc zostawialiśmy plecaki. To standard. Tam są drzewa, tam jest taka wierzba płacząca, na której się zawsze chowaliśmy. Tu była zjeżdżalnia. Ja pierdzielę, przecież zawsze z tej zjeżdżalni zjeżdżaliśmy. W ogóle tego murka wkoło było sporo więcej. To jest taki teren, gdzie też jako dzieciaki dużo się bawiliśmy. Nawet niekoniecznie w samej piaskownicy, ale wiecie, już mając tak po dziewięć dziesięć lat korzystaliśmy, że to był taki teren zamknięty, żeby jakieś sobie gry organizować. Wiecie, w jakiegoś berka na przykład graliśmy. No bo był taki jeden wytyczony teren, gdzie mogliśmy sobie pobiegać. Były też boiska. Przede wszystkim w ogóle miałem blisko do szkoły. Ten budynek tutaj, który widzicie, to jest moja szkoła podstawowa. Mój wieżowiec, moja szkoła. Jeden z największych plusów. Całą podstawówkę. Jak zachciało mi się kupę, to po prostu szedłem do domu. <laughs> Nie musiałem tego robić w szkole. Jest zrobiony orlik, nie? Teraz jest to fajny orlik, ale kiedyś tam nie było orlika. Tamto boisko, ja to zawsze tłumaczę tak, jakbyście wzięli takie grube kamienie, wysypali je na płasko, zalali cementem, żeby one się trzymały. Tam był po prostu wylany cement, z którego wystawało pełno jakichś kamieni, głazów, więc ja sam jak kiedyś tam grałem w piłkę i wyrżnąłem na kolano i na rękę, ślad na ręce mam do dzisiaj taki mały. Kolano sobie całkowicie rozwaliłem. Beka, bo tata mój przyjechał mnie opatrzyć i chcieliśmy to jakoś zabezpieczyć i chciał mi posypać talkiem. A się okazało, że moja mama w pudełku po talku miała mąkę, bo tylko używała do zasypywania, jak w rękawiczkach coś robiła. <laughs> Nie wiedzieliśmy o tym, więc zasypał mi kolano mąką, także zrobiło mi się, że tak powiem, ciasto. A, no i w ogóle w Zawierciu nazwy są takie bardzo egzotyczne. Mamy dzielnicę Argentyna. Na przykład to nasze boisko na osiedlu wygląda tak i nazywa się Manhattan. W tym boisku w ogóle nawet robiliśmy turnieje gry w piłkę nożną. Zresztą mam w domu medal w ogóle jako dzieciaki, nie wiem ile mieliśmy, jedenaście lat. Zorganizowaliśmy sobie tutaj turniej gry w piłkę nożną. Zrzuciliśmy się tam po dwie dychy. Poszliśmy do firmy w Zawierciu, która zrobiła medale. Normalnie sobie zrobiliśmy turniej. Ja mam medal chyba, brązowy medal najlepszego strzelca czy coś takiego. Więc fajna sprawa. Co ciekawe, nie wiem w sumie czemu. Tu też jest na przykład trzepak, a z jakiegoś powodu, o tutaj, z jakiegoś powodu nigdy z niego nie korzystaliśmy. Zawsze korzystaliśmy z tamtego trzepaka, a tu na przykład przychodziliśmy tylko na boisko. Tu mamy w ogóle sklep, którego jak ja się rodziłem na początku nie było. Tu jest Lidl. Tam z tyłu ten niebieski budynek to był sklep A, pff, nie wiem, czy wam to coś powie. Sklep, który się nazywa Plus. Kiedyś był taki sklep jak Plus. Też już go nie ma oczywiście, budynek został. Potem nam postawili Lidla. W miejscu Lidla było dużo drzew i my sobie tu przychodziliśmy zrywać jabłka. Tu jest jeden taki pojedynczy blok. Kiedyś też było tutaj pusto. To jest trend, który najmilej chyba wspominam, że tam była taka przewrócona latarnia i my jako dzieciaki regularnie robiliśmy tam ogniska. Braliśmy ze sklepów okolicznych, właśnie z Lidla. Mamy taki mały pawilon, który się nazywa Jamnik. Myślę, że jak ktoś jest z Zawiercia, to dobrze kojarzy Jamnika. A braliśmy kartony. <laughs> Braliśmy kartony. Kupowaliśmy sobie też głównie w jamniku, jakieś kiełbaski, bułkę, zrzuta na jeden mały tortek z ketchup. Po prostu na tych kartonach robiliśmy ognisko tutaj i <laughs> sobie jedliśmy te kiełbaski, także też ciekawa sprawa. Tak spędzaliśmy dzieciństwo, a potem nam postawili bloki. Nie można było robić ognisk, niestety. Tu w ogóle są takie garaże. W jednym z tych garaży, potem już w gimnazjum miałem skuter, więc zawsze tutaj rano z bloku miałem niedaleko stosunkowo. Przychodziłem po skuterek i skuterkiem sobie jechałem później do gimnazjum. No i będziemy tak w ogóle, star- będę się starał tak płynnie przechodzić. Byliśmy w tym okresie podstawówki. Pokażę wam park, do którego chodziłem. E, powiedzmy, że nie pójdę na skróty, tylko zahaczę o jeszcze jedno ważne miejsce. <laughs> Jeden sklepik. I ten sklepik już nie istnieje, ale zaraz wam o nim opowiem. I będziemy się powoli kierowali w stronę mojego gimnazjum. Pokażę wam, jaka to była trasa. I też, jako ciekawostka, po prostu dzisiaj spędzę ten cały dzień na nogach, całe to chodzenie, pokazywanie, bo realnie, nie licząc to skuterka w gimnazjum, no to wszędzie chodziłem na nogach. <laughs> Miejsce sławne dla Zawiercia. Nazywa się Dzielnica Cudów. Nazwa nie jest z przypadku. W większości za dzieciaka dużo osób bało się nawet tędy chodzić, pamiętam. Ja miałem ten plus, że gdzieś tam w tej samej szkole były osoby z tej dzielnicy, więc się czułem w miarę bezpiecznie. Miałem taki immunitet, że tak powiem. No, dużo osób bało się tędy przechodzić, więc jest to taka dzielnica, która dla dzieciaków zawsze była przerażająca. Dużo osób gdzieś chodziło naokoło, żeby tędy nie przechodzić. Ale uwaga, jest to chyba najsławniejsze na świecie miejsce z Zawiercia. Możecie o tym nie wiedzieć, myślę, że niektórzy zawiercianie mogą o tym nie wiedzieć, ale kiedyś, nie wiem, z dziesięć lat temu, cały świat obiegł pewien film wrzucony w okolicy Świąt Wielkanocnych, gdzie bezdomny jedną rękę już miał w gipsie, <laughs> pragnę nadmienić, w drugiej ręce trzymał beczkę z karbidem i jakieś chłopaki nagrywali to, podeszli, odpalili mu tą beczkę. Jak walnęła, to go aż odrzuciło do tyłu. I zaraz wam zresztą pokażę dokładnie w miejsce, w którym to się działo. I to jest właśnie tu, z Zawiercia. I to jest chyba, te, w tamtym czasie to był najsławniejszy w ogóle film, który wywodził się z Polski, który obiegł cały świat. Naprawdę, nawet jakieś wiadomości B B C o tym mówiły. Więc Zawiercie nie jest takie nieznane, jak wam się wydawało. Referencyjny film, o którym opowiadałem. I to jest to miejsce. Co prawda, ściana przychodni jest już ładnie odnowiona. Brakuje też jednego drzewa, ale właśnie tutaj się to wydarzyło. W tym miejscu, moi drodzy, w tym miejscu, tam przed nami jest park, do którego idziemy. W tym miejscu kiedyś znajdował się taki mały, blaszany sklepik. Jestem kolekcjonerem i <laughs> nie inaczej było, gdy była era tazosów i wszystkich innych rzeczy. I moja mama, jak wracała z pracy tędy, to bardzo często przychodziła do tego sklepiku, kupowała mi małą paczkę chipsów, jakieś małe lejsy czy małe Cheetos. Teraz w ogóle chyba nie ma takich małych paczek nawet.
Kupowała mi te małe Cheetosy, gdzie były tazosy Pokémon. Znała tą panią, która obsługiwała ten sklepik i ta pani zawsze sprawdzała w paczkach, wymacywała delikatnie, gdzie jest ten tazos, więc zawsze, gdy stąd dostawałem e, paczkę, gdy stąd dostawałem chipsy, to zawsze w środku był tazos, więc mega dobrze to wspominam. Dzięki temu miejscu moja dusza kolekcjonera i moja kolekcja tazosów była naprawdę solidna. Mamy kilka parków w Zawierciu. Ten można powiedzieć, że jest parkiem z muszlą koncertową. Zaraz wam ją pokażę. No cóż mogę powiedzieć? Dużo czasu tu spędziłem. Z jednej strony, moi drodzy, Brodzik w Zawierciu <laughs> nie ma zbyt dobrej opinii, chociaż sam pamiętam, że jako takie kilkuletnie dziecko rzeczywiście zdarzyło mi się tutaj być. A przede mną, teraz też przed wami, basen miejski. Tu naprawdę była kupa ludzi kiedyś. Naprawdę, przychodziło się z kocykiem. Po drodze w sklepiku się kupowało oranżatki w proszku. Kupowało się chipsy. No i tutaj pływaliśmy. <laughs> Basen wyjątkowej jakości nie był. Było dużo różnych problemów. Zresztą pamiętam, że nawet kiedyś jak tu byłem na basenie, zdarzył się jakiś incydent kałowy, więc niespodzianka była wyławiana. <laughs> No, no ale cóż mogę powiedzieć. Jak się nie ma co się lubi, to się pływa tam, gdzie się można. Kiedy najlepszy jest ruch dla dzieci? Oczywiście wtedy, kiedy może im się stać krzywda. Nie namawiam, <laughs> ale no, tu przed nami jest taka muszla koncertowa i rzeczywiście jako dzieciaki e, gdzieś tam na górę się wchodziło, chociaż ja przyznaję, że nie, nigdy nie byłem jakąś mega odważnym dzieckiem, więc na samą górę nie wchodziłem tej muszli, ale widzicie tutaj bardzo wygodnie, hop, na skrzyneczkę i można było się na górę wdrapać. Także no ci najodważniejsi wchodzili sobie na górę i tam siadali, ale tu jest taki właśnie nasz placyk i proszę bardzo, muszla z pięknym muralem. To jest bazylika w Zawierciu. Tytuł bazyliki nie jest tutaj od zawsze oczywiście. Ja pamiętam jako dzieciak, gdy jeszcze nie było to bazyliką. Spędziłem w tym miejscu bardzo dużo życia. I bardzo się cieszę też, że finalnie w tym miejscu wzięliśmy z Anią ślub. Można to było widzieć zresztą na naszym filmie ze ślubu. No i tego ślubu udzielił nam ksiądz, którego znam od lat. Jest moim dobrym znajomym, który właśnie był też tutaj kiedyś wikariuszem, gdy ja byłem ministrantem przez lata, bo w zasadzie przez piętnaście lat byłem ministrantem, potem lektorem pierwszej Komunii Świętej, czyli mając dziewięć lat zacząłem chodzić do kościoła jako ministrant, służyć do mszy i tak to trwało do dwudziestego czwartego roku życia w zasadzie, bo nawet jeszcze będąc na studiach, gdy wracałem do Zawiercia, byłem tutaj na mszy, no to szedłem i normalnie służbę pełniłem. Dużą część życia spędziłem w kościele i bardzo dobrze to wspominam. W ogóle ja zawsze byłem fanem życia w takich grupach, zorganizowanych małych społecznościach. No i tutaj też była fajna społeczność tych ministrantów, rzeczywiście regularnie. Między innymi ksiądz Robert, który udzielał nam ślubu, regularnie chodził z nami co tydzień na salkę, gdzie graliśmy sobie w piłkę. Były organizowane jakieś wyjazdy, różne atrakcje. Jeden z księży później w ogóle nam na salkę kupił taki stół do bilarda. Mniejszy niż zwykły, wiadomo, ale jednak stół do bilarda. Kurde, mieliśmy jakąś małą siłownię. Naprawdę mega fajnie to wszystko wspominam. Tu w ogóle w tym budynku, jeśli mnie pamięć nie myli, to zawiercianie mogą mnie poprawić, był chyba kiedyś pub, który nazywał się Beczka. Teraz tak, tutaj za mną, po mojej lewej stronie jest stadion miejski. Ja tu za bardzo czasu nie spędzałem, raczej kojarzę go z jakimiś wydarzeniami, na przykład z podstawówki, że tu przychodziła cała szkoła i coś się działo, ale ludzie korzystają Z korony wokół stadionu. Co to alarm? Z korony wokół stadionu, żeby sobie biegać, a po drugiej stronie, czyli tam, ten wielki budynek, to Miejski Ośrodek Kultury. Taka M O K w Zawierciu. I też tutaj często przychodziłem. Chodziłem tutaj na spotkania z grami planszowymi, ale to już później, już miałem dawno kanał. Ale wcześniej chodziłem tutaj na przykład na modelarstwo. Chyba dwa modele samolotów w sumie udało mi się stworzyć. Na różne, różne zajęcia. Przychodziłem tutaj uczyć się grać na pianinie oraz fortepianie. Cały czas w drodze do gimnazjum. To było troszkę mniej zarośnięte, ale tam chodziło się na wagary. Ja, będąc szczerym, nie chodziłem zbyt dużo na wagary, ale zdarzało się. Mimo wszystko zdarzyło się, chociaż te wagary to raczej było takie na przykład, a z ostatniej lekcji sobie uciekniemy. No i tutaj z jakimiś znajomymi z klasy chodziłem. Oni tutaj chodzili się skitrać, żeby papierosy zapalić. Ja nie paliłem. Miałem oczywiście kiedyś w życiu papierosa w ustach, ale ogółem uważam, że papierosy są niefajne i papierosów nie palę, nie paliłem i palić nie będę. Dotarliśmy, moi drodzy, dotarliśmy. Moje gimnazjum. Gimnazjum numer trzy. Bardzo fajna rzecz tutaj. Zresztą pokażę wam różne fajne rzeczy. To boisko tutaj było, jak już tutaj byłem, więc mieliśmy fajne boisko do gry. Tam dalej jest boisko do gry w siatkówkę plażową, a tamten budynek tam to jest basen, pływalnia kryta. Ja tam chodziłem, nawet nie będąc w gimnazjum, gdzieś rodzice mnie czasem zabierali. I to był w ogóle mega duży plus. W Zawierciu były trzy gimnazja, numer jeden, dwa i trzy. No i rzeczywiście basen był w dwóch z nich, między innymi tutaj w trójce. Był też basen w gimnazjum numer jeden, tylko tamten basen był bardzo, bardzo mały. Aczkolwiek tam właśnie chodziłem na zajęcia, gdzie nauczyłem się pływać. Teraz kierujemy się w inny, skrajny punkt miasta. Pokażę wam, gdzie chodziliśmy na piwo. Fajnie nam się złożyło nawet lokalizacyjnie i czasowo, bo byliśmy przed chwilą pod gimnazjum i jeszcze w gimnazjum, w trzeciej klasie gimnazjum dołączyłem do harcerstwa. Za mną jest blok, w którego piwnicy mieści się harcówka mojej drużyny do dziś. sześćdziesiątej dziewiątej harcerskiej drużyny turystycznej. Jakby ktoś był zainteresowany harcerstwem, gorąco polecam. E, no i w ogóle jest to takie osiedle, to może być to mylące, bo wcześniej wam opowiadałem o tym, że boisko u mnie na osiedlu nazywało się Manhattanem. Wiele osób w Zawierciu, gdy usłyszy słowo Manhattan, kojarzy to właśnie osiedle, bo na to osiedle mówi się Manhattan, tak się nazywa to osiedle Manhattanem. Pewnie dla większości osób z Zawiercia na słowo Manhattan kojarzy się właśnie to miejsce. Dla nas na osiedlu Manhattanem zawsze było tamto małe boisko. A my dalej w drodze na miejsce spędów piwnych. Wspomnienie, które musi się pojawić na drodze na naszą miejscówkę, to był przystanek. Pokazałem wam przed chwilą budynek, który kiedyś był sklepem. Już nie funkcjonuje jako sklep, z tego co widzę. Sklep, który teraz może mnie pamięć trochę mylić, ale wydaje mi się, że potocznie nazywaliśmy, że to był sklep u Żydówy. I tutaj zawsze przychodziliśmy po piwo. Perełka Eksport dokładnie. Perłę Eksport się tu kupowało. No i dalej przed nami troszkę spacerku na miejsce docelowe. Przed Państwem No właśnie, w sumie to nic. Ale kiedyś były tutaj takie betonowe płyty, więc to miejsce nazywaliśmy po prostu płytami. I rzeczywiście tutaj jako młodzież przychodziliśmy sobie wypić piwko. I nie mówię tego, żeby kogoś namówić do tego, żeby pić piwo, ale bądźmy też ze sobą szczerzy, nie oszukujmy się. W każdym mieście, w każdym mieście, w Zawierciu pewnie jest masa takich miejsc, to akurat było powiedzmy dla mojego rocznika znane, ale w każdym mieście są takie miejscówy, gdzie młodzież, jeszcze niepełnoletnia, wiecie, szesnaście siedemnaście lat, idzie, żeby się napić piwa, żeby nie było przypału, no bo wiadomo, że się nie napije w barze czy w restauracji, no bo jest niepełnoletnia. No i taka jest prawda i nie próbujmy tego wykluczać z naszej rzeczywistości, bo taka jest nasza rzeczywistość, że takie rzeczy istnieją i ja też przyznaję się z ręką na sercu, że rzeczywiście gdzieś tam na przełomie gimnazjum, liceum, tutaj ze znajomymi przychodziliśmy na te płyty i sobie piliśmy piwko. Szkoła podstawowa numer dziewięć. Do tej szkoły nie chodziłem, ale jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że kiedyś wygrałem w niej konkurs matematyczny. Jedzenie w Zawierciu, słuchajcie, dużo się zmieniało. Kiedyś przy dworcu była taka budka, gdzie sprzedawali na przykład zapiekankę firmową. Była bardzo sławna w Zawierciu, to była zwykła zapiekanka taka z lodówy gotowiec, tylko na nam była surówka ze słoika wrzucona, ale kosztowała trzy pięćdziesiąt. Potem przyszła era pizzy i tak dalej. Była jedna tylko sieciówka w Zawierciu, Da Grasso, i rzeczywiście w podstawówce dużo chodziliśmy do Da Grasso, no bo tam dawali dużo sosu, wiecie, tak zalewało tą pizzę. Potem przyszła era kebabów i kebabów było pełno w Zawierciu, ale jest jedno takie miejsce, które na gastronomicznej mapie Zawiercia pozostaje niezmienne. O, tutaj, za moimi plecami bar Agatka. Za chwilę wejdziemy tam i zamówimy największego... Nie, no dobra. Hot dog został mi zaserwowany, zanim zdążyłem zapłacić. I ja tak go zachwaliłem. To nie jest jakiś wyjątkowy hot dog. Zwykła bułeczka, półtorej parówki, czy tam dwie parówki, sałatka ze słoika, surówka, ale kurde, to nie jest zły hot dog. Nie mówię, że jest zły, to nie jest jakiś wybitny hot dog, ale jest on pyszny, on się nie zmienił przez lata. Jest ten sam sos, który był tutaj dwadzieścia lat temu. I uwielbiam czasem zrobić sobie taką smakową podróż w przeszłość. Wspaniały, naprawdę. Jakby dla tego hot doga jestem w stanie wszelkie diety odpuścić, że jak jestem tak rzadko w Zawierciu, żeby przyjść i go zjeść, bo naprawdę to jest coś, co się nie zmieniło przez te lata. Widzicie ten znak tam? Płyty? Zaraz wam coś o nim opowiem. Słuchajcie, za mną targowisko, ryneczek. Tu sobie przychodziłem właśnie często z mamą na jakieś zakupy. E, tu był ten sklep, w którym całe życie mi rodzice buty kupowali. E, ja tak naprawdę przez całe życie i jakby w żaden sposób to nie żałuję, bo jako dzieciak buty niszczyłem co chwilę. Więc ja całe życie chodziłem w takich butach po, wiecie, pięćdziesiąt czterdzieści złotych. Tu jakieś takie dziwne, nieznane marki ryneczkowe dla mnie. A tam pokazałem wam w środku w targowisku, nie chciałem mówić głośno o tym, też ludzie sobie przychodzą po prostu na zakupy, a ja wbijam z kamerą. Jest właśnie stoisko z tą płytą C D, gdzie tam jako dzieciak chodziłem i tam się kupowało pirackie gry. To jest w ogóle przemysł, który kiedyś funkcjonował naprawdę prężnie na dużą skalę i tutaj też tak było. Można było podejść i dostawało się wtedy taką listę. Jak się mówiło, że ja bym chciał grę kupić, to pani dawała taką listę normalnie wydrukowaną, kazała gdzieś odejść sobie za róg. Ja na liście sprawdzałem, co mnie interesuje, czy gra na PlayStation, czy, czy na peceta. I przychodziłem i mówiłem numerek i na przykład za dziesięć złotych można było sobie kupić gierkę wypaloną na płycie. Taki urok tamtych czasów. Za tym wieżowcem z tyłu kolorowym jest ten ryneczek, na który chodziłem z mamą, a przede mną chodniczkiem dosłownie kilka minut I będziemy znowu na moim osiedlu. Pokażę wam po drodze ten sklep Jamnik, o którym wspominałem, no bo tam zawsze się chodziło na zakupy, zawsze po prostu do Jamnika. Tam był, wiecie, tam się kupowało też lejsy wymacane, żeby był Tazos, tam był taki, to jest taki pawilon, w którym są pojedyncze jakby mniejsze sklepiki, jest dział z mięsem, z warzywami, ze wszystkim, więc tam zawsze całe dzieciństwo tam właśnie robiłem zakupy. A tutaj, jak widzicie, trzeba się kawałek przejść. No i tak jak mówię, pokażę wam ten sklep, pokażę wam jeszcze halę i powiem, o co z nią w ogóle chodzi. Kierujemy się w ostatnie miejsce, do mojego liceum. Prawda jest taka, że kanał założyłem w pierwszej klasie liceum w grudniu. dwudziestego czwartego grudnia będzie dziesięć lat od kiedy to się stało. No ale jednak jeszcze zanim kanał założyłem, to zacząłem do liceum chodzić, więc pokażę wam, mam nadzieję, że nie będzie problemu z wejściem do szkoły. Zobaczymy, czy nadal jakieś moje zdjęcia wiszą w Żeromie, a mam nadzieję, że jeszcze tam są. Tamten budynek, który pokazuję palcem, to jest właśnie ten pawilon Jamnik. Tu obok mnie jest znowu ten hotel Zawiercie. Kiedyś też, jak byłem dzieckiem, tego hotelu nie było. Jest on dla mnie stosunkowo nowym miejscem. Wiadomo, że jest już tutaj pewnie z piętnaście lat, ale <laughs> ja też już trochę tych lat mam, więc pamiętam czasy dawne, dawne. W tym hotelu miałem komers. Komers, czyli impreza taka na koniec gimnazjum bodajże, nie wiem czy jeszcze takie coś, no nie, teraz nie ma gimnazjum, więc chyba nie ma takiej imprezy, ale w gimnazjum był komers, czyli ala studniówka. Czemu ta hala jest dla mnie taka ważna? To jest hala sportowa, wiadomo, ważna jest dlatego, że w podstawówce mogłem tutaj w gałę ciupać na fajnej, dużej hali. Tu za mną jest hala. To jest mój wieżowiec. Z tego wieżowca na tą halę, żeby was nie skłamać, są dwie minuty. Podejrzewam, że gdybym policzył kroki, to jest, nie wiem, sto do stu pięćdziesięciu kroków. Na tej hali odbyły się w dwa tysiące dwunastym roku, w grudniu, moje pierwsze zawody w układaniu kostki Rubika. Ja kostkę Rubika zacząłem układać w dwa tysiące dwunastym roku tak na poważnie i dowiedziałem się na samym początku liceum, we wrześniu, że będą zawody. No i słuchajcie, jak zawody są tu, a ja mieszkam tu, to jest po prostu żal nie skorzystać. Jak się o tym dowiedziałem, zacząłem tym bardziej ćwiczyć. Wiedziałem, że są zawody, że muszę w nich wziąć udział. I tu na zawodach zostałem właśnie namówiony przez też ówczesnych youtuberów, na przykład taki youtuber jak Sajwo, który kiedyś był topowym speedcubingowym youtuberem, i parę innych osób namówiło mnie, że słuchaj, skoro lubisz te wszystkie niestandardowe kostki, bo wtedy układałem ich naprawdę całą masę, to załóż kanał na YouTubie. No i właśnie tak się stało. Jeśli się nie mylę, to dziesiątego grudnia te zawody się tu odbywały. Dwa tygodnie później założyłem swój kanał na YouTubie. Dlatego może się nie wydawać, ale jest to naprawdę ważna hala. I robimy ostatnią trasę. Idziemy do liceum. Licea w Zawierciu były dwa, chyba nadal są w sumie dwa, Żeromski i Malczewska. I od początku byłem w liceum imienia Stanisława Stefana, Jezu, imienia Żeromskiego. Ciekawostka, Ania na początku chodziła do tego drugiego liceum, do Malczewskiej. Ja ją wtedy już poznałem, gdy była w tamtym liceum, ale potem się przyniosła do Żeromskiego. Tu się poznaliśmy bliżej i też w tym liceum zaczął się nasz związek, który doprowadził do tego, że pięć miesięcy temu wzięliśmy ślub. Moi drodzy, tam jest jedno rondo, a z tamtej strony jest drugie rondo. I to drugie rondo jest dla mnie niezwykle pechowe. Trzy albo nawet cztery razy zepsuł mi się samochód na tamtym rondzie. Mój pierwszy samochód w ogóle, którym jeździłem, samochód rodziców, to był Ford Windstar, taki duży siedmioosobowy samochód. I pamiętam, że kiedyś zepsuł mi się e, właśnie w drodze do liceum, do szkoły. To już wiadomo było gdzieś tam w trzeciej liceum, jak miałem prawo jazdy, ale musiałem sam taką kobyłę wypychać ze środka ronda, <laughs> więc było ciężko.
Słuchajcie, to też jest ważne miejsce. Cukiernia Jagódka. Idealnie vis-a-vis szkoły, tak? Tutaj mamy naszą Jagódkę kochaną, a tu mamy szkołę. I rzeczywiście, gdy ja byłem w liceum, nie wiem jak teraz to jest pilnowane, może to zachowanie jest już ukrócane, no ale gdy ja byłem w szkole, klasyką było to, że uczniowie, w tym ja, jak była dłuższa przerwa, czy nawet taka dziesięciominutowa, wychodziło się ze szkoły, no bo to jest tak naprawdę stąd, tutaj i do Jagódki po jakiegoś ponczusia czy inną bułeczkę. Zresztą widać, jaki ze mnie teraz ponczuś od tej Jagódki. Tutaj spędziłem bardzo fajne lata życia. Biblioteka szkolna. Tu zawsze wracam pogadać z nauczycielkami, z paniami z biblioteki. Zawsze. Od, od kiedy tylko skończyliśmy liceum, praktycznie co roku, na początku to nawet kilka razy w roku tutaj byłem. Teraz no tak raz do roku mi się udaje. No rzeczywiście przez ostatni rok za nią nie byliśmy, ale regularnie tu wracamy i tutaj spędzamy czas. Wspomnienia wracają. Super, strasznie się cieszę. No i co, moi drodzy, chodzę, byłem sobie w sali od fizyki, nie trafiłem na moją wychowawczynię, bo skończyła wcześniej zajęcia, ale trafiłem na nauczycielkę, która w ogóle mnie nawet nie kojarzy stąd, z Żeroma, tylko wcześniej uczyła w gimnazjum numer trzy, tam gdzie chodziłem. I teraz tak, chcę wam pokazać pamiątki, które po sobie zostawiłem, bo cieszę się, że gdzieś tu jestem. O proszę. Radek Drozdowicz i Anna Wzdęga, uczniowie z pasją. To jest seria, która zaczęła się w momencie, gdy my chodziliśmy do szkoły i cały jest taki opis gdzieś tam przez nas wymyślony. Tu jest u Ani związana ze zdjęciami oczywiście. No i tutaj moje. Te w ogóle tablice, <laughs> jako ciekawostkę wam powiem, że nie wisiało obok siebie, ale przyszedłem tu chyba rok czy dwa lata temu do szkoły i tak zobaczyłem i mówię, nie, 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 to musi być obok siebie. I zawiesiłem je obok siebie, także w życie tej szkoły się naprawdę bardzo mocno angażowałem. Patrzcie na to. Tutaj mamy parę pamiątek po nas. Tu jest na przykład zdjęcie Ani, jak widzicie. Tablo, proszę bardzo, to jestem ja. Moja klasa C. Absolwenci dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Dużo, dużo życia poświęciłem dla tej szkoły i bardzo się z tego powodu cieszę. Ciekawostka jest taka, że ogółem byłem dobrym uczniem naprawdę. I raz mi się zdarzyło tutaj w liceum, że moi rodzice zostali wezwani do szkoły, ale uwaga, moi rodzice zostali wezwani do szkoły dlatego, moja wychowawczyni bała się, że tak dużo czasu poświęcam na życie szkoły, takie niezwiązane z lekcjami, więc często wiecie, zamiast być na lekcji, to byłem przez innego nauczyciela brany do pomocy i tak dalej, że moja nauczycielka po prostu się bała, że ja w związku z tym e, no po prostu zacznę się gorzej uczyć i olewać lekcje. Tak, proszę bardzo. To ja jeszcze miałem dredy. Tak będziemy kończyli ten film. Spędziłem troszkę czasu w szkole, pogadałem z nauczycielami. Szkoda, że akurat no teraz jesteśmy w okresie, gdzieś tam informowałem was na Instagramie, że Ania jest po operacji, więc też się nie może ruszać, odpoczywa w domu. Jeszcze teraz są pierwsze dni, to w zasadzie cały czas śpi, bo nie ma tej energii. Ale fajnie było. Staram się regularnie, tak jak mówiłem, tego Żeroma odwiedzać i to się u mnie na pewno nie zmieni. Szkołę będę odwiedzał. Troszkę w lekcjach poprzerywałem, więc myślę, że no jedna klasa tutaj jest zadowolona pewnie, bo chwilę u nich posiedziałem, więc mieli chillerę. No i tak to właśnie wygląda. Tak Wyglądało moje życie w Zawierciu, zanim założyłem kanał na YouTubie, czyli do początku liceum. Pokazałem wam te najważniejsze dla mnie miejsca, na jakim osiedlu mieszkałem, gdzie chodziłem do szkoły. Wiem, że to będzie film bez żadnych wybuchów, bez żadnych efektów. Chciałem zrobić sobie taki sentymentalny spacer i po prostu zabrałem was na ten spacer ze sobą. Lubię was tak czasem ze sobą gdzieś zabrać. Mam nadzieję, że wam się podobało, że osoby, które mnie oglądają, będą zadowolone, a osoby z Zawiercia, mam nadzieję, że tym bardziej ucieszą się, widząc jakieś bliskie i znajome wam miejscówki. No i cóż, to tyle. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!